Cześć, witam serdecznie, z tej strony Marcin. I dzisiaj polecę sobie na północ Yalahar. Będę chciał poekspić na Mutated Tigers. Tam przy okazji będzie jeszcze Bog Rider i no zobaczymy, czy dam radę schuncić. I trzeba iść tak, jak ja to właśnie robię teraz. Północną bramą wejść i tutaj pójść do strażnika i na cemetery, czyli na cmentarz. On nas przenosi. Trzeba się go zapytać o przeniesienie nas na cmentarz. I następny strażnik jest i to samo. Pytamy się go. I na Alchemist. Zobaczymy, jak to będzie szło. Weźmy sobie lepsze leczenie, muszę wziąć, bo mam też ze sobą Mana Shield, taki czar, w razie czego mogę się zabezpieczyć. Są też firebomby. Troszkę ryzykuję, nie? Bo to jest 98 level. Mag. Master Sorc. Więc zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Skopiujemy go i zaraz sprawdzimy teraz, jakie on ma parametry. Ten potwór. On jest wrażliwy na śmierć. Niesamowite. Dobrze, będziemy go atakować ze śmierci.
To nie jest tak, że ja nic nie zarobiłem. Ja zarobiłem tutaj, tylko muszę w cyklopedii to zmienić. Już jestem na plusie. One znikają, te tigery. Tutaj zwróćcie uwagę na moje skille. 73 magiczny level i 32 obrona. Nic szczególnego. Tutaj można założyć też taki amulet. Tutaj widzicie, teraz nim macham. Werewolf Amulet. On ma obronę od fizyka. Oczywiście jeśli go doładujemy kryształkami. O, tutaj jeszcze spadną nam pierścionki. Właśnie jeden spadł. Takie life rings. One uzupełniają nam życie i manę. Także one są fajne.
Dobrze jest mieć SD-ki na dobijanie, bo one uciekają. I sklepujemy go wtedy do reda i jak on zaczyna uciekać, to go z SD. O, na przykład poznikały. O, już ucieka. Pyk z SD. No zobaczcie, moja rózga wbija w niego 62 punkty. 70, 68, około 70, 59. Także nie ma rewelacji. Mak ma to do siebie, że on atakuje na 3 kratki. Więc walka nim nie jest też taka wygodna zbyt. Dlatego lubię grać Paladynem. Robię ostatnie okrążenie i będę uciekał do depo. Tu jeszcze nic się nie zrespiło, pójdziemy na górę. 25 tysięcy zarobiłem. Spadł mi jeden aks. Dla rycerzyka. Glorious Axe, atak 40, defensa 23. Bez żadnych, no, nie można nasyceń na niego dawać. Nie ma slotów. Czyli taki przeciętny aksik. Nic szczególnego, ale kosztuje 3000 u NPC-ka. Tam na podsumowaniu widać, ile zabiłem potworów. Może do 30 tysięcy uda mi się dobić. O, już mam 34 tysiące, bardzo ładnie. 33 minuta. Czyli ten exp tutaj nie jest taki zły.
Dobra miejscówka. 10 zębów mi spadło. A ząbki są potrzebne do nasyceń i zadawania obrażeń krytycznych. To jest bardzo ważny item. Dlatego na markecie będzie kosztował sporą kwotę. Jest potrzebny rycerzowi i jest potrzebny paladynowi. A nie wiem, czy działa na magów i na tych, bo na przykład nie wiem, czy sobie mogę ten itemek założyć na pusty slot na rózgę, nie? Na pewno nie. Kiedy następnym razem przyjdę tutaj na te tigery, to założę sobie jeszcze dodatkowy atak śmierci na rózgę. Taki mam pomysł. A teraz szybciutko wieje stąd. No nic, uciekamy stąd. Podsumowanie tak wygląda. 37 780 na plusie, 207 tysięcy expa na godzinę. W 36 minut zdobyłem 92 500 expa. No i tutaj ile potworów zabiłem, to widzicie, 75 zmutowanych tygrysów. To najbardziej mnie interesowało. A tak poza tym to jeszcze na pewno tu wrócę. Może innym charakterem spróbuję, może rycerzem. To się zobaczy. Ale maga też muszę troszeczkę wzmacniać go. Czyli expić nim muszę. Także na razie trzymajcie się. Do usłyszenia.